Proszę bardzo.
Czy nie odnosi pan wrażenia, że od kilku lat w zasadzie odkąd PiS doszedł do władzy, to temat katastrofy smoleńskiej jakby zniknął z mediów i nie jest już takim kontrowersyjnym tematem?
No to trudno tego nie zauważyć. Trudno tego nie zauważyć, że, że ten temat zniknął.
Komentował.
Po prostu, po prostu sprawa się wypaliła. Sprawa się wypaliła. Jeszcze Jarosław Kaczyński i Prawo i Sprawiedliwość mogło się powoływać, mogło się powoływać wcześniej na to, że a to Tusk tam blokuje i ten rząd zdrady i zaprzaństwa. No dobrze, ale od czterech lat, od czterech lat Prawo i Sprawiedliwość dysponuje możliwościami całego państwa. No i co? I ani na krok dalej się ta sprawa nie posunęła. Ani na krok. W związku z tym no, chyba nie ma żadnej tam rewelacji, tylko się nie ujawnia prawdy, dlatego że ona by mogła zagrozić, podważyć kult prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Bo cały kult prezydenta Lecha Kaczyńskiego jest ufundowany na tym, że on padł ofiarą zamachu. A gdyby się okazało, że nie było żadnego zamachu, tylko po prostu katastrofa, no to mnóstwo ludzi ginie w wypadkach drogowych każdego roku, ale nikt ich na Wawelu nie chowa, prawda? No to jest taka... I teraz się... Ale ta sprawa się doskonale nadawała do takiego emocjonalnego rozhuśtywania opinii publicznej. Że ludzie tam rozjątrzeni byli do białości. No teraz już nie. A teraz jest druga sprawa, która służy do rozhuśtywania emocjonalnego opinii publicznej, sprawa reparacji od Niemiec. Że będziemy dążyć do tego, żeby uzyskać od Niemiec reparacje. I tam pan poseł Mularczyk tam... To ciekawe, bo pan poseł Mularczyk powiada tak, znaczy na początku mówił tak, że o tu on ustawę taką tu wprowadzi, żeby obywatele polscy będą mogli uzyskać reparacje od Niemiec. Ale powiada, jak się skonsultuje z Biurem Analiz Sejmowych. To znaczy, że się nie skonsultował już, tylko tak chlapnął bez zastanowienia. Jak się skonsultował z Biurem Analiz Sejmowych, to powiedział, że to, to inaczej będzie, to teraz obywatele polscy będą występowali do polskich sądów i uzyskają wyroki i wtedy, no to nie wiem, jak pytanie, jak Polska, polski sąd zmusiłby Niemcy, żeby zrobiły coś, czego nie będą chciały zrobić. No nie bardzo sobie to wyobrażam. Ale kancelaria pana Mularczyka, która by prowadziła, bo on jest adwokatem z zawodu, która by prowadziła te procesy, no to, to wszystko jedno, czy ten wyrok byłby egzekwowany potem, czy nie, to już honorarium by wzięła.
No i proszę Państwa, tylko znowu przypominam, że nie żyjemy w próżni traktatowej. I ta sprawa ma swoje, swoją przeszłość, swoją historię. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku państwo niemieckie zostało zlikwidowane. Hitler się zastrzelił, a rządu admirała Dönitza nikt nie uznawał i Niemcy zostały podzielone na strefy okupacyjne. Rząd dopiero powstał w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku, cztery lata później, a wszystkie sprawy dotyczące Niemiec załatwiała konferencja w Poczdamie. Konferencja Wielkich Mocarstw w Poczdamie. I ona się, ona rozstrzygnęła sprawę reparacji, między innymi dla Polski. Przyznała Polsce reparacje z sowieckiej strefy okupacyjnej. Konferencja w Poczdamie. Tylko z Sowietami to było tak, że oni się dzielili z Polską po bratersku. To znaczy nic Polsce nie dawali, ale zażądali w zamian za to darmowego wybierania węgla górnośląskiego. I dopóki Stalin żył, to nikt nie ośmielił się w ogóle pisnąć słowa. Ale jak Stalin umarł w marcu pięćdziesiątego trzeciego roku, jak już się wszyscy przekonali, że naprawdę umarł, no to wtedy rząd w Warszawie powiedział, to my już nie chcemy tych reparacji, bo to i tak nic z tego nie mamy, ale wy nie wybierajcie tego węgla górnośląskiego za darmo, nie rabujcie. I Sowieci się zgodzili z tym, że dopiero w pięćdziesiątym szóstym roku przestali, trzy lata później. Ale obiecali wtedy. No i tak ta sprawa wygląda. I stanowisko rządu niemieckiego w tej sprawie jest takie, że Niemcy repa- reparacje uregulowały zgodnie z dyspozycją konferencji w Poczdamie. Natomiast jakie były rozliczenia polsko-sowieckie, to Niemiec nie obchodzi. To wy się tu z, z Sowietami, najwyżej z Putinem teraz kopsajcie. I gdyby, proszę Państwa, proszę zwrócić uwagę, że gdyby rzeczywiście sprawa była na tapecie, to już dawno rząd pani Beaty Szydło czy rząd pana premiera Morawieckiego wystąpiłby do Niemiec z odpowiednią notą i tam tak się te sprawy załatwia. Tymczasem nic takiego nie było. Przez ostatnie cztery lata nic takiego nie było. Tylko w mediach się bije pianę, że o tu będzie... I mało tego, pan minister Czaputowicz całkiem niedawno występował na konferencji prasowej w Berlinie w towarzystwie niemieckiego ministra spraw zagranicznych. I w obecności tego niemieckiego ministra spraw zagranicznych pan Czaputowicz powiedział, widziałem to na własne oczy w telewizji, że sprawa reparacji w stosunkach polsko-niemieckich nie istnieje.
No, taki jest stan, taki, taka teza została przedstawiona przez polskiego ministra spraw zagranicznych. I tylko jeden, tu zdarzył się taki wypadek, że jeden człowiek wygrał dla Polski ponad osiemset miliardów dolarów tytułem reparacji. Pan Jan Zbigniew Potocki. On się uważa, że jest prezydentem Polski, no każdemu wolno. I wygrał to przed sądem, ale przed jakim sądem? Europejskim Sądem Arbitrażowym, Sądem Polubownym w Ciechanowie, utworzonym przez Regionalną Izbę Biznesu w Opinogórze. No to tylko wyegzekwować ten wyrok i sprawę mamy <laughs> załatwioną, prawda? No tak to wygląda, więc tu, że tak powiem, każda sprawa ma taki aspekt komiczny, ale i ta też. Proszę bardzo.
Ja jeszcze mam prośbę. Bardzo prosimy tu podejść, bo nawet nie chodzi o to, że Państwo słyszą dobrze, ale chcielibyśmy też, żeby widzowie słyszeli pytania. Więc jeżeli Państwo wypowiadają te pytania, to one tutaj jakby w mediach się chyba słabo zapisują. Jest pytanie, zapraszamy do przodu, ale bardzo prosimy do mikrofonu, dobrze? Ja podam mikrofon, ale prosimy o media, chodzi o media.
Nie, to ja już powiem, wszyscy będą słyszeli.
Udało się. Może będzie łatwiej kolejną osobę przekonać. Proszę bardzo.
Dobry wieczór. Ostat, ostatnia wizyta Dudy, o prezydenta Dudy w Ameryce i te bezwizowy wjazd do Ameryki, co nie? I co się za tym wiąże, co nie? Przecież coś za coś, co nie? Przecież to nie może być tak.
No, najwyraźniej pan prezydent Duda, jak był w O N Z-cie, tam się rzeczywiście spotkał z prezydentem Trumpem, potem się spotkał jeszcze w Konsulacie Generalnym Rzeczypospolitej w Nowym Jorku z przedstawicielami organizacji żydowskich. O czym tam z nimi rozmawiał, to nie, żaden komunikat się nie ukazał, także nic nie wiemy, ale o czymś ważnym pewnie z nimi rozmawiał. Natomiast jeśli chodzi o prezydenta Trumpa, no to pan prezydent Duda prawdopodobnie, ja tak sobie to odtwarzam, poprosił prezydenta Trumpa, żeby przed wyborami no, jakiś sukces tam dyplomacja polska odniosła i żeby prezydent Trump obiecał mu, że obieca, iż zniesie wizy. Problem polega na tym, nie wiem, kto z Państwa był w Stanach Zjednoczonych kiedyś, przekraczał granicę amerykańską, ale problem polega na tym, że to, czy wizy zostaną zniesione, czy nie, to prezydent nie ma tu nic do gadania. O tym decyduje Kongres. O tym decyduje Kongres. I zobaczymy, czy Kongres zniesie wizy, czy nie zniesie, bo może być tak, proszę zwrócić uwagę, że Parlament Europejski, w Parlamencie Europejskim pojawiają się takie głosy, żeby uzależnić subwencje budżetowe z Unii Europejskiej dla krajów członkowskich od stopnia przestrzegania praworządności w tych krajach.
O, nie wiadomo, kto by oceniał ten stopień, to dopiero by miał władzę taki jegomość, no ale ktoś by musiał powiedzieć, no w tym kraju to słabo jest z praworządnością, oto mu obetniemy połowę forsy, prawda? Jeżeli coś takiego jest możliwe w Parlamencie Europejskim, to wcale nie jest pewne, czy Kongres Stanów Zjednoczonych nie uzależniłby zniesienia wiz od tego, w jakim tempie Polska będzie realizowała żydowskie roszczenia. No bo to jest od Polski czegoś tam Stany Zjednoczone chcą. No i wreszcie na koniec jedna rzecz. Poza obywatelami Kanady wszyscy inni obywatele pozostałych państw świata, bez względu na to, czy wizy mają zniesione, czy nie, muszą przechodzić na granicy Stanów Zjednoczonych kontrolę oficera imigracyjnego. I to ten oficer imigracyjny sam jeden decyduje, kogo wpuści, a kogo nie wpuści. Bez względu na to, czy ma wizę, czy nie ma. No ja wielokrotnie bywałem w Ameryce i zawsze miałem wizę, no jakbym nie miał, to mnie nie wpuścili. No i dwa lata temu przekraczałem granicę, jechałem z Vancouver w Kanadzie do Seattle i przekraczałem granicę na przejściu drogowym w nocy. I ten oficer chyba się nudził. No przez godzinę mnie przepytywał, a to, a po co, a na co, a dlaczego, a po... wszystkie przeloty mu musiałem pokazać, bilety wykupione, a on mówi, a co to za ludzie, do których... Ja mówię, no znam ich, tu przecież oni niektórzy bywali u nas w domu, więc mówię, znam ich, to są moi znajomi. Aha. No i jak już wyczerpał ten, te wszystkie pytania, to wreszcie mówi do mnie tak, a dlaczego w krawacie? No byłem w krawacie. Ja mówię, no bo jutro niedziela. Aha, mówi, ale masz krawat w kolorach Trumpa. Nie wiedziałem, czy to źle, czy dobrze. Bo to... <laughs> Ale drugi taki, no i wreszcie mnie puścił. Ale drugi taki incydent, jechaliśmy z Polakami, obywatelami amerykańskimi z Seattle do Vancouver. Bo przylecieliśmy do Seattle, a okazało się, że jak się w Vancouver dowiedzieli, że ja jestem, to jeszcze dwieście kilometrów, żeby tam przyjechać, to oni spotkanie zorganizują. No i, i jednego dnia przylecieliśmy do Seattle, a następnego dnia jechaliśmy do tego Vancouver. No i jedziemy samochodem i przed granicą ci Polacy naradzają się, co będą mówić na granicy temu kanadyjskiemu oficerowi imigracyjnemu. No i tak tam uchwalili, że będą unikać konkretów. A gdzie jedziemy? A tam na parkingu takim przed kościołem żeśmy się mówili, a co tam? Ten? No i tak rzeczywiście Tam się spowiadali temu oficerowi. W nocy wracaliśmy po tym spotkaniu do, do Stanów. I amerykański z kolei ten oficer wypytał nas o wszystko. I to nie nas, tylko tych amerykańskich obywateli. Nawet zapytał, cośmy jedli. Nawet to. I ci mu odpowiadają, bo w ogóle tam nikt nie śmieje się, nikt nie podnosi głosu. No i wreszcie tam po jakichś dwudziestu minutach puścił nas. I ja mówię do tych naszych, tych Polaków towarzyszących, mówię, słuchajcie, no my to mielibyśmy powody, żeby tak się tutaj słuchać go, bo w razie czego by nas nie wpuścił. I musielibyśmy wracać do Kanady, ale wy przecież jesteście obywatelami amerykańskimi, to czego wy się boicie? A on mi powiada tak, on nic by nam nie zrobił, tylko kazałby nam zjechać na bok i do samego rana by nas tam trzymał, bo jemu wszystko wolno. Jemu wszystko wolno. Nie zależy, a mówię, to, to byli obywatele amerykańscy. Ja bym się tam nie wstawiał, bo jak pierwszy raz leciałem do, do San Francisco z Toronto, no i na lotnisku w Toronto już jest amerykańska odprawa graniczna. I tam, ponieważ po angielsku nie mówię, to poprosiłem tam takiego pracownika lotniska Kanadyjczyka, który z francuskiego tłumaczył i na, franc- na francuski tłumaczył. No i już tam odpowiedzieliśmy przy pomocy tego Kanadyjczyka na wszystkie pytania. Ja stoję obok, tamten coś tam gmera jeszcze w papierach. Ja stoję obok i mówię do tego Kanadyjczyka, że to mi przypomina odprawę graniczną we wschodnim Berlinie za komuny. Bo to rzeczywiście tak, takie były. A on mówi, ach, o tak, o tak. A ten Amerykanin dosłyszał, mówi, co o tak, co o tak? I nie wpuścił mnie. <laughs> Całe szczęście znalazłem jakąś Polkę też pracującą w tym, z tej Straży Granicznej. Ona mówi, dobrze, żeś do mnie trafił. <laughs> No tak to, tak to z nimi jest, więc to takie są makagigi po prostu z tymi wizami. No. Bo tak, żeby było ładniej. Teraz mnóstwo ludzi jeździ do Stanów Zjednoczonych i wizę dostaje. I oni też się muszą spowiadać. No mówię, na granicy tam wszystko jedno, czy lądowej, czy morskiej, czy kolonialnej, czy, czy lotniczej, trzeba się spowiadać. I <laughs> No każdy tam stoi w kolejce i musi tak, te linie papilarne musi spojrzeć, że dno oka, żeby mu zbadali. To taka jest procedura. Także no, nie, to Stany Zjednoczone są fajnym krajem, ale no, na granicach, zwłaszcza po zamachu tam jedenastego września, to się strasznie te środki bezpieczeństwa zaostrzyły. No i tam no, takie powstała taka, został takim pełnomocnikiem rządu Mikołaj Czertow, taki Żyd. Rzeczywiście Czertow. No. I powołana została taka nowa formacja ze względów socjalnych, bo tam murzyni w większości pracują, znaczy pracują, no. Poubierali się w takie mundurki, no i na lotniskach tam sztorcują pasażerów. Nie tu idź, tam idź, i no, tego typu. I byłem kiedyś świadkiem takiej sceny, to po prostu łajdactwo. Jakiś starowina taki, no chyba osiemdziesięciolatek. Kazali mu zdjąć pasek, bo tam, żeby mu nie brzęczało. I on zdjął pasek i spodnie mu opadły. Żaden z tych łajdaków mu nie pomógł, tylko stali i się rechotali z niego. Po prostu kopa bym im wymierzył za takie łajdactwo.